Cześć wszystkim, dawno mi nie było. Sorry za hałasy, bo wiatr wieje straszny. Pogody nie było, więc nie było jak nagrywać. Aut nakupiłem trochę, także zaraz wam pokażę, co tam nowego u mnie. I jak się troszkę cieplej zrobi, ponagrywamy trochę autek. Pamiętacie Astrę, którą nagrywałem wcześniej, także wczoraj inżynierowie z wschodniej granicy kupili, dzisiaj przyjadą odebrać. No, transportera też pamiętacie. Mój wół roboczy. O, też trzeba będzie go w końcu umyć, wystawić ogłoszenie, bo to już trzeci rok jak jeżdżę, także coś by się przydało zmienić. Tu fajnego S-Maxa w Szwajcarii kupiłem, cały w oryginale, tylko jeden błotnik malowany był wcześniej, a tak to całe auto oryginał i tylko 140 tysięcy przebiegu, także super stan. Dwie praktycznie identyczne Mazdy piątki, dwulitrowe benzyny, 2010 rok. Ta z kwiateczki właśnie też sprzedana, już klient wziął dokumenty, żeby sobie zarejestrować. Taka nawet dość ciekawa, 190 tysięcy tylko przebiegu, też ze Szwajcarii. No i ta też ze Szwajcarii, 170 tysięcy przejechane. Troszeczkę lepszy nawet stan niż tamta. Niewiele droższa. Pewnie tutaj szumi strasznie, bo wiatr straszny, zimno. To fajna BMeczka 91, 3-litrowa benzyna z napędem na 4 koła. Też fajna nawet. Przebieg 200 chyba 60 tysięcy, także no 2007 rok. Z jednej strony duży, z drugiej nieduży. Ale nawet fajna. I zaraz wam pokażę, co tam jeszcze ciekawego. No to 10 sztuk jeszcze po warsztatach jest. Tu pod domem jeszcze no Tipo, które też pamiętacie. Już przerejestrowałem, muszę tablicę założyć, ogłoszenie wystawić. Proszę bardzo. Z ciekawych autek też ze Szwajcarii kupiłem Mercedes CLS 3,5 benzynka. No taki fajny brabusik. I przebieg jak na taki rocznik nie jest duży, bo 210 tysięcy. Także ładny Mercedesik. Normalnie już śnieg pada znowuż. Środek ładny. Jak na 2005 rok to tutaj trochę gratów, bo tam był robiony przód, widzę, nie parę rzeczy zostało. No i co jeszcze wam mogę pokazać? Trochę gratów starych, które trzeba w końcu porobić.
A czwóreczki już mam porobione. 3 sztuki praktycznie. Czwarta została do zrobienia. Odebrałem w końcu 124 polakierowane, ale oczywiście nie chciało się złożyć lakiernikowi. Także zrobi się cieplej, będziemy składać. Także pamiętacie polóweczka GTI ze Szwajcarii? Moja taksóweczka na czarnych blachach. Zafirka OPC. No i 2.8 Quattro, 2.8 Quattro, 2.8 Quattro, 2.8 Quattro. No tam na późniejsze czasy z tyłu zagląda duży fiacior. To nie jedyny, którego mam. No i tam jeszcze 124, 123 Mercedes, 3-litrowy diesel. Także jest co robić, tylko żeby pogoda była. Także trzymajcie się. Za parę dni się odezwę, jak się zrobi cieplej, to ponagrywamy coś. Dogrywam z domu resztę, bo na dworze po prostu się nie da. Zima wróciła i masakra jest. Także słuchajcie, jakie plany? Rezygnuję z jednej pracy, z jednej stacji diagnostycznej, to będę miał więcej czasu, żeby się tymi autami zająć, więcej coś ponagrywać, także więcej czasu dla Was będę mieć. W najbliższych dniach, jak się zrobi ciepło, to chcę ponagrywać każdy samochód, krótką relację, żebyście wiedzieli co i jak. Kolejne plany na następne odcinki, ponagrywać może Wam trochę licytacji, tak jak kupuję auta w Szwajcarii, może krótka relacja z tych, co już kupiłem. No tylko mówię, musi być trochę czasu, trochę pogody i będziemy działać. Jeśli zacznę więcej Wam nagrywać, no to zastanawiam się nad zmianą nazwy kanału. No, czy praktycznie no nie ma nazwy, bo na razie to jest no, prywatny mój kanał, imię, nazwisko. Taki mój pomysł, może jak coś podpowiecie, inspirując się moim kolegą, który mieszka na Filipinach. Pozdrawiam, Piotruś i jego kanał Wyspiarskie Przygody. To ja bym może nazwał kanał Moje Graciarskie Przygody. Co wy na to? Może inne propozycje? Dawajcie w komentarzach. Także do zobaczenia za parę dni, byle tylko pogoda dopisała. Trzymajcie się, cześć.